Studiu Jan Rybski, inicjator, założyciel Inicjatywa na Rzecz Zmian w Polsce, Basta. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Kilka dni temu w Bydgoszczy podczas koncertu ludzie nagle zaczęli skarżyć się na duszności, część z nich zasłabła. Pomocy trzeba było udzielić co najmniej 140 młodym, zdrowym, silnym ludziom. Na pomoc wezwano funkcjonariuszy specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego, ekologicznego. Przyjechało 10 zastępów Państwowej Straży Pożarnej. Panie Janku, pan był całkiem niedaleko, najwyżej kilkaset metrów dalej, na spacerze z psem, zresztą obok swojego domu. Proszę mi powiedzieć, czy te pierwsze argumenty, to pierwsze takie próba wytłumaczenia nam, co się stało, że było bardzo gorąco, że było bardzo duszno, czy chociaż były znamiona prawdopodobieństwa tego, że to wysokie temperatury mogły spowodować, że nagle 140 młodych ludzi czuje się tragicznie źle, na tyle źle, że wzywa pomocy?
Założenie abstrakcyjne, że to się wydarzyło ze względu na pogodę, czyli jakąś taką duszność, prawda, w powietrzu i wysoką temperaturę, bo akurat to były późne godziny wieczorne, 20:30 i 21:00, już było praktycznie rzecz biorąc na granicy ciemności. Byłem na tym spacerze, rzeczywiście to było tak, to totalny przypadek po prostu, że akurat tam w tym miejscu się znalazłem, bo to nie jest moje zwyczajowe miejsce na spacerze z psem, ale generalnie rzecz biorąc, no to była odległość 300-400 metrów, więc to nie, że ja byłem w innym miejscu, była rzeczywiście jakaś tam, powiedzmy, miejscowo inna temperatura, inne warunki pogodowe, absolutnie nie. Było, to powiedzmy, że ciepło, ale nie było gorąco, bo to gorąco to mamy dzisiaj, prawda, 30 parę stopni za chwilę. Nie było specjalnie duszno. To nawet po zachowaniu psa widać od razu po prostu, że jak jest duszno, gorąco, pies nie jest aktywny, prawda, i tak dalej, absolutnie nie. Także to jest, że tak powiem, bzdura. Dwa jest podnoszony aspekt, że nagle 140 osób, nagle wszyscy na jeden, że tak powiem, sygnał, jak gdyby to się wydarzyło. W tego typu masowych imprezach nie wydarza się to od razu, prawda, z uwagi na to, że część osób ma większą wytrzymałość, część mniejszą, nawet gdyby to były te warunki, o których jest mowa, no to możemy obserwować na różnych procesjach na przykład Bożego Ciała, że ludzie mdleją oczywiście, no ale to nie, że tak powiem, 140 osób od razu. Także to jest to wytłumaczenie było, zresztą ta narracja była nagle później, z uwagi na to, że wpierw był taki moment, podejrzewam, zaskoczenia, rzeczywiście cała masa pojazdów na sygnał, ale też się zdziwiłem, o co chodzi w tym wszystkim, takie nagle skupienie. Myślałem, że po prostu doszło do jakiejś bójki, prawda. Polacy zostali wzbogacani kulturalnie przez inne, prawda, nacje i coś tam po prostu zaiskrzyło, ale nie, później się okazało po prostu, że przyczyna była gdzie indziej.
Także tutaj to wytłumaczenie, które później znalazło, że tak powiem, swoje odzwierciedlenie w mediach bydgoskich, bo to praktycznie, ja nie wiem, na ile to w Polsce się rozeszła ta sytuacja, że to zaistniało, bo to podjęła taki portal Bydgoszcz Express bodajże mówił o tym. I co była, ta pierwsza informacja była prawdziwa, że nagle ta cała grupa, i to wszyscy mówili, straciła, że tak powiem, oddech i trzeba było po prostu wezwać pomoc. Czyli to nie była przyczyna tego, że nagle był ścisk, było napieranie, prawda, i tak dalej, że przyczyna leżała w tłumie, który nagle zaczął napierać, tylko po prostu przyczyną tych interwencji służb, o których pani mówiła, to była po prostu nagle utrata oddechu.
Panie Janku, czy w sposób nieprawdopodobnie niepokojący ta sytuacja z Bydgoszczy nie przypomina tego, co się stało w Seulu w Korei? Tam wtedy zginęło około 150 dzieci. Też mówili o takim nagłym, ci, którzy przeżyli, mówili, że nagle stracili możliwość oddychania.
Ja czytałem różne relacje dotyczące tych wydarzeń z 22 października 2022, chyba to w Seulu było konkretnie. I ta narracja też była bardzo różna. Przede wszystkim no, kłamliwa była tam ocena po prostu ilości ludzi, że tam było 100 tysięcy ludzi. No proszę państwa, na tym skrawku, prawda, gdzie to się wydarzyło, nie było mowy o takiej ilości ludzi. Tutaj mieliśmy też, mamy, to można zobaczyć, mamy zdjęcia z tej imprezy, a więc tutaj nie było takiego tłumu, prawda, który byłby ściaśnie zwarty, z uwagi na to, że to była open air impreza, to był koncert na świeżym powietrzu i ten teren pozwala po prostu na to, że nie trzeba się po prostu tłumnie, że tak powiem, zbierać przy scenie. Można się jak gdyby w pewnej odległości dokładnie. Nagłośnienie było mocne, bo praktycznie na całą Bydgoszcz, więc tutaj czy blisko, czy daleko od sceny słyszalność była ta sama. Także tutaj, wracając do tych bydgoskich wydarzeń, mamy dokumentację fotograficzną, która potwierdza po prostu, że to nie był taki tłum napierający na coś i nagle po prostu ludzie stracili oddech, prawda? Absolutnie nie. Było pewne zagęszczenie, ale nie na tyle, żeby się udało. I bardzo ważny aspekt. I w tych koreańskich wydarzeniach, w pierwszych relacjach dokładnie było też tak. Mianowicie nie wybuchła panika. Gdyby była sytuacja niebezpieczna dla tłumu, no to tłum po prostu zaczyna szaleć, traci rozum i byłaby po prostu jakaś panika. Kompletnie nie było żadnej paniki. I co znamienne dla obu sytuacji, Korea, Bydgoszcz, to dotknęło To zdarzenie, prawda, czyli ta utrata oddechu dotknęła dokładnie tą samą grupę wiekową, czyli młodych ludzi pomiędzy 18 a 23 lata. Oczywiście można powiedzieć, że tu i tu byli młodzi ludzie w przeważającej mierze, prawda, ale tu jak gdyby ewidentnie byli to ofiarami tej nagłej reakcji takiej byli młodzi ludzie. W koreańskich tych raportach dotyczących tych pierwszych oczywiście, mówiło się o tym, że oni umarli na atak serca. Oczywiście później pojawiły się kolejne wytłumaczenia, prawda, psychiatrów, psychologów, przede wszystkim lekarzy, że to jest taka reakcja, prawda, że to zatrzymanie akcji serca wynikająca z paniki, ze strachu i tak dalej, i tak dalej. Ale w tych pierwszych relacjach z Korei nie było to podejmowane, więc można powiedzieć, że mieliśmy do czynienia z podobnym wydarzeniem. Na szczęście dla tych młodych ludzi po prostu nikt nie było ofiar śmiertelnych w Polsce.
W Polsce.
Podczas kiedy tam podejrzewam, że te osoby, które nagle po prostu 153 ofiary były w Korei, były, że tak powiem, ofiarami tego zdarzenia. Ich było ciężko z tego tłumu wyciągnąć po prostu i ta pomoc, która zmierzała z różnych stron, aczkolwiek były takie raporty, że to ona była dosyć chaotyczna, bo i to miejsce, które w Seulu było trudno dostępne, więc tam prawdopodobnie było tak, że ta pomoc przychodziła za późno, ale mamy pewne porównanie z pewnym wydarzeniem masowej paniki z wieloma ofiarami. 15 kwietnia 1989 roku na stadionie Hillsborough w Anglii poprzez zawinienie służb porządkowych skupiono kibiców w jednym miejscu i wybuchła pewna panika. I ta panika jest dokładnie w raportach opisana, jak ona przebiegała po prostu i od czego ci ludzie w tym momencie tracili życie. To się kompletnie podobne wydarzenie powinno się po prostu to jak gdyby być pewne korelacje w przekazie informacyjnym pomiędzy tym wydarzeniem, tym z Korei i tym z Bydgoszczy. Tu nie ma żadnych. Tu nie ma żadnych.
Co się za tym stało? Co się mogło wydarzyć zarówno w Korei?
No to jest clue naszego dzisiejszego spotkania, wydaje mi się, bo trzeba oczywiście to będzie rozcieńczane i tak dalej, i tak dalej. To w tej chwili chyba w ogóle uciszona jest ta sprawa. Bo ja podejrzewam, że o tym mało kto słyszał po prostu, że nagle jest koncert i 140 osób trzeba po prostu ratować, bo straciły nagle oddech, prawda? Tą kanwą dzisiejszego, czy osnową naszego dzisiejszego spotkania, rozmowy prawdopodobnie jest to próba udzielenia odpowiedzi na to pytanie. A ponieważ czasu nie jest wiele, więc ja pozwolę sobie przywieźć po prostu taki dokument sztandarowy, w którym jest zawarta odpowiedź. To się nazywa raport Marka Steele'a, to nie, Steele, właściwie Steele. To nie jest tuzinkowa postać, bo to jest ekspert Brytyjski inżynier, wynalazca, autor wielu patentów, prawda, między innymi z ochroną ściśle tajnej i tak dalej, i tak dalej, pracujący nad termowizjami, reaktorami molekularnymi, przetwarzaniem sygnałów, konstrukcji przetworników i tak dalej, i tak dalej. Czyli generalnie rzecz biorąc wysokiej klasy specjalista.